W trójkącie prostokątnym najdłuższy bok ma długość 25, a najkrótszy 7. Tangens najmniejszego kąta tego trójkąta jest równy. Żeby rozwiązać to zadanie, to na początku narysujemy sobie do niego rysunek poglądowy, czyli rysujemy trójkąt prostokątny, no i podpiszmy na nim podane długości boków. Wiemy, że najdłuższy bok ma długość 25. Najdłuższy bok w trójkącie prostokątnym to oczywiście przeciwprostokątna, czyli podpisujemy, że ten bok ma długość 25, a wiemy jeszcze ponadto, że najkrótszy ma długość 7. Na moim rysunku najkrótszy bok jest w tym miejscu, także podpisuję, że ten bok ma długość 7, a my musimy obliczyć tangens najmniejszego kąta tego trójkąta. Najmniejszy kąt w trójkącie leży naprzeciwko najkrótszego boku, zawsze. Czyli ponieważ wiemy, że w naszym przypadku na moim rysunku ten bok jest najkrótszy, zatem najmniejszy kąt będzie w tym miejscu. Oznaczmy go sobie literką alfa, no i my musimy obliczyć tangens alfa. To jest nasza szukana niewiadoma w tym zadaniu. Tangens alfa w trójkącie prostokątnym z definicji liczymy w taki sposób, że na początku bierzemy przyprostokątną leżącą naprzeciwko kąta alfa i dzielimy ją przez drugą przyprostokątną. Czyli będziemy musieli obliczyć długość tego boku, oznaczmy go sobie przez x, no i jak już będziemy mieli x, no to wówczas tangens alfa jest równy po prostu 7 przez x. Moglibyśmy w ogóle zerknąć na nasze odpowiedzi, ponieważ widzimy, że tylko dwie spośród nich mają w liczniku siódemkę, czyli prawdopodobnie będzie to odpowiedź albo A, albo C. Odpowiedź C możemy od razu odrzucić, ponieważ 25 to jest nasza przeciwprostokątna, a przyprostokątna musi być na pewno krótsza, czyli prawdopodobnie będzie to 24. No ale nie zgadujmy, wykonajmy obliczenia. Obliczmy po prostu na początku, ile jest równy x, to robimy z Pitagorasa x kwadrat plus druga przyprostokątna do kwadratu, czyli plus 7 kwadrat, równa się 25 kwadrat. Rozwiązujemy to równanie. X kwadrat równa się 25 do kwadratu to jest 625, minus 7 do kwadratu, czyli minus 49. Zatem x kwadrat to się równa 576, czyli x jest równy właśnie tyle wychodzi, ile powinno wyjść, czyli 24. 24 do kwadratu to 576, zatem x jest równy tyle, czyli nasz tangens alfa jest równy 7 dzielone przez 24. No i to jest prawidłowa odpowiedź do tego zadania, czyli zaznaczamy odpowiedź A.